Codziennie są zabijani ludzie. I jak myślicie, czyja to jest również wina? Właśnie was. Wy przyczyniacie się również, przykładacie rękę, wspierając polskojęzyczny rząd, który jest oczywiście zwolennikiem Żeleńskiego, bandyty Żeleńskiego. Bo za nim stoją właśnie oddziały Azow i inne również grupy, które nie mają nic wspólnego z uczciwymi Ukraińcami, tylko to są zwykli po prostu kryminaliści, łotry i mordercy. Rozumiecie to? I wy przyczyniacie się do tego. Natomiast Rosja, jeszcze raz powtarzam, jest witana przez cywili ukraińskich z sercem. I na ten, w tym temacie jest pełno informacji, które możecie sobie sami zobaczyć, ale po co, prawda? Przecież telewizja, ten kwadracik nam wszystko mówi, a my grzeczniutko do tego się przychylamy. Wiecie, jaka jest różnica między małpami a ludźmi? Nie człowiekiem. Jeszcze raz powtarzam, że małpy nigdy nie wybiorą idioty na wodza. A dalej nie będę dopowiadał, dlatego że zaraz mi się wyleje wszystko, cała złość. Przez te kilka dni nie mogłem nadawać. Byłem cały czas człowiekiem, który śledzi, co tam się dzieje. Jednego słowa nie mogłem niestety z siebie wypowiedzieć przez to, że zostałem zbanowany. Teraz muszę się imać zupełnie innych metod. Zobaczymy na jak długo. I pytanie się nasuwa samo. Czy jest dla kogo? No to odpowiem wam. Wy chorzy psychicznie ludzie, w swojej większości. Jeszcze raz powtarzam, zanim to uzupełnię. Putin jest człowiekiem, dzięki któremu jest ta bariera. Oczywiście z Rosją łącznie. I módlmy się o takiego prezydenta jak Putin. Większość z was dzisiaj by było kilka metrów pod ziemią. Nawet nie wiem, czy byście mieli groby. Być może tylko byście byli zasypani wapnem, żeby robactwo się nie plemiło. Choć nawet nie wiem, czy by i to zrobili. Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, do czego oni są zdolni. I tylko dzięki wam, waszej głupocie, chamstwie, a często serwinizmie.